Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Czwartek. Jakbyśmy zapomnieli, to jest drugi dzień przed końcem tygodnia. Miłego dnia wam wszystkim życzę. Hej. Dzień dobry, dzień dobry. Ja sobie tutaj radyjka słucham, bo jest bardzo przyjemnie. Pogoda nie jest przyjemna. Nie ma słońca. Słońce gdzieś nam się schowało za chmury. Oj, nieładnie, nieładnie słoneczko. Dzisiaj czwartek, słuchajcie, wracamy tam na tą dobudówkę. Po małym zgrzycie wczoraj. Wolałem po prostu sobie zrobić out. Nie tracić czasu tam, nie stać, nie kombinować, a może byśmy zrobili to, a może tamto. Po prostu bez planu dzień jest dniem nieudanym i nieproduktywnym, więc zrzuciłem wszystkich do Jaca. Tam zakończyliśmy ogród. Ja dzisiaj tylko tam podjadę umyć płytki i ustawić te wszystkie ławki i tak dalej w swoje miejsce. Zrobię zdjęcia, jeżeli pogoda mi pozwoli, jeżeli nie, to wrócę tam i zrobię zdjęcia next time. Żeby chociaż na chwilę słońce wyszło, to było pięknie. Zobaczymy, jak to będzie. <clears throat> Więc ogródek mamy zakończony. Tutaj z tym ociepleniem wychodzą jakieś jaja. Jeden gada to, drugi tamto. Ten sam inspektor zmienia zdanie. Wiecie, ja ostatecznie to jestem tylko budowlańcem. Robię to, co mi każą, tak? Nie kombinuję, nie szukam dziury w całym, bo później wiem, jak to się kończy. Jak ja bym sam wyskakiwał do klienta z różnymi propozycjami, to wtedy było to jeden dzień, 2 dni, 3 dni zwłoki, wiecie, no cały czas by były jakieś cyrki. Więc ja takich rzeczy staram się unikać, chyba że faktycznie klient zapyta się, co z tym faktem zrobić. Tak jak wczoraj po zawieszeniu izolacji on do mnie, on się nie spodziewał, że taka wysokość sufitu będzie. O Boże, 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 to po prostu był przecież przy mnie, przy tej rozmowie z tym inspektorem, no wszystko wiedział, tak samo jak i ja, tak? Więc ja zakupiłem towar, kupiłem, zrobiłem. Więc powiedziałem mu wczoraj, sorry. Powiedziałem mu wczoraj, że jedyną opcją to jest zmniejszenie tej izolacji na mniejszą ewentualnie pod tego joista, żeby nie była 50 o połowę. Wtedy dalej będzie ten mostek termiczny zatrzymany i powinno być cac. <clears throat> To dalej mu to widocznie nie pasowało, szukał alternatywy mocniejszej, aby te 5 cm jeszcze gdzieś urwać. W sumie, bo ta izolacja miała 5 cm. I inspektor wyskoczył mu z propozycją, że może nalepić taśmę na joisty. Ja po prostu parsknąłem śmiechem, wiecie, bo <laughs> to jest nienormalne dla mnie. No ale jak tak chce, to tak zrobimy, no nie? Tylko żeby nie było później complainów do nas, tak? Więc nie wiem, co bym temu człowiekowi powiedział. Też mu zaproponowałem, że w takim razie nie powinien robić takiego dachu z takim spadkiem, bo ma ograniczenia, tak? Raz, że budynek musi być wystawiony tam 3 metry poza granicę budynku, a dwa, mamy okna z tyłu na budynku, który już istnieje. Więc z automatu ten dach nie może być podniesiony wyżej, no bo po prostu nie da się, nie? <laughs> Jeżeli chce tam okna. No masakra, nie? Więc jedyną opcją najlepszą było zdjęcie tej izolacji z jego perspektywy, żeby sobie te 5 cm urwać. Podłogę nam otworzył tydzień temu, miał tam włożyć izolację, ale zabierał się do tego, wiecie jak się zabierał, więc w połowie czasu już stwierdziłem, chłopie, zostaw już tą podłogę, my musimy puścić tam kable za chwilę, rurki do grzejnika, więc zostaw to, włożysz to sobie już po nas, nie? No bo jak ja widziałem, że on robi to jak robi, to już po prostu poprosiłem go, żeby już nie kolidował nam z czasem, włożył to później. Więc zostawił tą podłogę otwartą. <laughs> I tak chłopacy tam rządzą na tej otwartej podłodze, co nie jest do końca też okej dla nas. Powinien te deski położyć z powrotem, aby było bezpieczniej. Więc wczoraj mu to wygarnąłem od razu z rana, że no nie powinien tak robić, nie? Jeżeli robi to, no to powinien to zrobić albo zakryć tą podłogę i wtedy wrócić do niej, jak my skończymy. No, to trzeba było powiedzieć mu, przecież on nie wiedział. Jezus Maria, myślałem, że mam z dorosłym człowiekiem do czynienia, a tu się okazuje, że chyba raczej nie. Także więcej już nie będę tracił czasu dzisiaj na rozmowę o tym człowieku. Wiadomo, że nikt nie jest idealny, ja też popełniam błędy i często je popełniam, ale akurat się taki zbieg okoliczności w tym tygodniu zdarzył, że mam do czynienia z wieloma wariatami, więc muszę sobie z nimi poradzić. I ja, to co? To miłego dnia. I zobaczymy się za chwilę? Tak, dziękuję bardzo wam wszystkim za oglądanie i za wszystkie wasze pozytywne komenty, bo co ja bym bez was zrobił, słuchajcie. Nawet nie zdajecie sobie sprawy, jaką rolę odgrywacie w moim życiu. Dzięki jeszcze raz i do zobaczenia. Cześć.
I jest i Karol! Wielki kolarz! Kola! <laughs>
Ty dalej na spodenkę?
Jest i Jacy. Pojechał samochodem dzisiaj swoim, słuchajcie, bo ten Crafter to jest po prostu... Nie wiadomo, czy się go jeszcze da uratować. Żeby się rozglądać za jakimś innym pojazdem. Może wszyscy przerzucimy się na rowery. Nie?
Ekologicznie.
Z przyczepkami, rowery z przyczepkami, ty. Co ty na to? <laughs> Albo takiego Saaba sobie kupimy. Albo autobus, słuchajcie, bo to taki piękny autobus. Za 2000 już można wygarnąć taki autobus. Tylko że ja nie mam prawka. Taki. To bez...
Tylko ciekawe, jak tak się zastanawiasz z tymi autobusami, jak jest z oponami, ty.
Tam jest 16 opon.
Bo jak opony są do dupy, to ciekawe, ile za opony zapłaci.
No, widziałem takie ogłoszenie wczoraj, słuchajcie, na kampera byśmy przerobili sobie autobus. Koleżanka jechała teraz. Jezu, wszyscy w jednym miejscu, co się dzieje? I ten... <clears throat> I tam jest 16 kół w tym Mercedesie. Za 2000, słuchajcie, można wygarnąć, nie?
Bo opony mogą być droższe.
No, ja tak myślę właśnie. Opony będą droższe od tego samochodu. Na pewno. Słuchajcie, jak tak po 150 policzyć za oponę? <laughs> Dojechaliśmy. Ciekawe, czy są właściciele? Czy ich nie ma? Zaraz zobaczymy. Chyba są. Słuchajcie, moi drodzy wierni. <laughs> Ej, słuchaj. <laughs> Nie, no muszę trochę <laughs> odbić od tego gówna. Chciałbym was poinformować, moi drodzy, że dostaliśmy plan. Jeśli bateria pozwoli. Zdjęliśmy izolację tą spod spodu, zostaje tylko ta pomiędzy joistami. Karol docina fejsy jeszcze raz, słuchajcie, bo jednak zdecydowali, że nie chcą mieć wysuniętych tak jak tutaj. Także wracamy i robimy to samo. Ustawiamy już gniazdka i tak dalej, chociaż tyle. Słuchajcie, ja jestem w drodze do Screwfixa na zakupy. Jest za zimno na tą kamerę, powiem wam szczerze, ona mi się wyłącza przy 80%. Więc zobaczymy się za chwilę na miejscu. Miałem, powiem wam, bardzo ciekawą rozmowę z klientem, więc postaram się wam wszystko <laughs> streścić za chwilę. Oczywiście przeprosili za swoje zachowanie wczoraj, bla bla bla. Powiedzieli mi o pozycjach tych gniazdek, gdzie, co i jak, z iloma światłami. No świateł to mamy, powiem wam, tyle. Na cztery różne pstryczki. I zewnętrzne, i to. I Karol musi przyciąć jeszcze raz joisty i membrana za chwilę wjedzie. Dwie izolacje oddam do Selco. Jak wrócę, to wam wszystko jeszcze opowiem na miejscu. Ale ogólnie, słuchajcie, no klientka do mnie z tekstem, że ona nie wiedziała, że ona tam nie może mieć teraz spotlightów. Czyli tych, wiecie, sufitowych.
Słuchajcie, ja już w drodze ze Screwfixa, mam nadzieję, że bateria mi trochę pozwoli pogadać. Więc ogólnie klient przeprosił za swoje zachowanie wczoraj, bla bla bla. On rozumie, że on pozmieniał masę rzeczy, że trzeba będzie zrobić kilka jeszcze elementów jeszcze raz, cofnąć się, że on ogólnie zrozumiał, że on pomieszał, nie? Ale nie zrozumiał jednej rzeczy, że będzie musiał zapłacić ekstra za takie rzeczy, bo ja naprawdę nie mam tutaj, powiem wam, litości już, nie? Więc jak ja zapowiedziałem im, słuchajcie, musimy jakoś dojść do porozumienia w sprawach finansowych, to ona do mnie zaczęła wyskakiwać, że ona nie wiedziała, że ona światełek nie może mieć takich na suficie, jakie ona by chciała, czyli te spotlighty, czyli te, wiecie, sufitowe. Wie, raz zmieniacie izolację <laughs> na chudszą, teraz chcesz nagle spotlighty, co ja mam teraz w tej izolacji, która już zostaje, zrobić dziury, dojść do dachu i <laughs> to po co ta izolacja jest, słuchajcie, nie? I ogólnie zaczęła się z powrotem odwracać cała ta otoczka tej rozmowy w drugą stronę, taką jak była wczoraj. Ja mówię, wiecie co, odpuśćmy już tę rozmowę na dzisiaj, bo to nie idzie w dobrym kierunku. Bo w ten sposób to my naprawdę będziemy się tylko co chwila kłócić o jakieś pierdoły, które nie są po mojej stronie, tylko wy powinniście już dawno mieć ustalone z osobą, która wam to rysowała lub no sami powinniście projektować ten budynek. No ja przychodzę tylko go stawiać tam tak, jak jest na planach. No i nie mam nic do tego, czy ty chcesz mieć tu różowe ściany, czy brak kuchni, czy toaletę na środku pokoju, mnie to nie obchodzi. Ja po prostu robię to tak, jak mam do zrobienia, w resztę nie wnikam. A teraz zaczyna wyglądać tak, że ja niby powinienem wam powiedzieć, że sufit macie za nisko, że światełek nie możecie takich zamontować, tylko inne. No ludzie, no zastanówcie się. Czy powinna się ta w ogóle rozmowa odbyć? Więc odpuściłem dzisiaj, słuchajcie, a ten tydzień mam naprawdę nerwowy, więc dlatego też nie chcę się kłócić. Wolę odstąpić na bok, zrobić dwa kroki, dodać 2 godziny, żeby wszyscy ochłonęli, żeby każdy sobie poukładał. Ale jestem po rozmowie z moją żoną i wiecie co, wychodzę z takiego założenia, że Angole nigdy niczego nie pojmą do końca, bo oni są po prostu tacy trochę upośledzeni, nie? To jest nieprawdopodobne. Możesz mu tłumaczyć, nawet możesz mu wskazać drogę, gdzie został popełniony błąd, a on i tak tego nie skuma, nie? Nie wiem, co jest z tymi ludźmi czasami, naprawdę, ale już mam dość. W tym tygodniu już mam dość, więc nie chcę za blisko ich stać, bo będzie po prostu spark. I coś się stanie komuś, nie? A ja naprawdę mam nerwy na wodzy. Także może być gorąco, <laughs> słuchajcie, pozamiatam nimi. <laughs> I będzie trzeba kopać nowy dół. <laughs> Nie żartuję, żartuję. Ale nie, naprawdę, już wiecie, na jeden tydzień emocji mi starczy, więc dlatego poprosiłem ich, żeby na razie po prostu dali mi wolne. Żeby nie próbowali mnie oskarżać o jakieś głupoty, nie?
Bo to nie ja projektowałem ten budynek, nie ja spotykałem się z osobą, która to rysowała. Ja jestem tu tylko wykonawcą, a nie projektantem. Jak żeście tak ustalili, tak będziecie mieli proste. A Karol tnie właśnie dach, skraca go, bo oczywiście też podejmowali decyzję, jaką podejmowali. Ja im to próbowałem wyperswadować, żeby tego jednak wysunięcia nie było przy tym dachu, bo będzie dziwnie, będzie ciasno, będzie mniej światła w pokoju. Musieli przejść przez to 2 dni i teraz robimy tą robotę jeszcze raz. No, właśnie o tym mówię, słuchajcie, nie? Dlatego powinni zapłacić nam za stracony czas. Ale tłumacząc im nawet, dlaczego mają zapłacić za ten stracony czas, oni dalej tego nie kumają, nie? Z ich założenia wychodzi, że jak już jesteś, no to jesteś. I oni ci płacą za to, że jesteś. Brawo. Brawo, brawo. Dobra, nie mamy co się denerwować. Lecimy dalej. To się wszystko będzie układało. Tylko ja muszę po prostu trzymać nerwy na wodzy. Let's go. Zobaczcie, jak się tu ładnie robi. Membrana właśnie wjeżdża na dach. Że dajemy batony wzdłuż joista i w poprzek, a nie tylko w poprzek. <clears throat> Wjeżdżają gniazdka. Ja jadę po dachówkę dla sąsiada, bo potrzebuję dwóch takich sztuk. Także dzieje się, słuchajcie. Jest Polish Power! Dobra, zobaczmy, co nam powiedzą w Selco, czy wezmą ode mnie tą izolację, którą udało nam się uratować dwa kawałki tej 50. Czy będą chcieli ją w ogóle ode mnie wziąć. <laughs> Zaraz się wszystko okaże. Wysłali mnie na yard, bo powiedzieli, że mają ich milion. A mają, ale nie ten rozmiar. Ale za to zwrócili mi pieniądze, słuchajcie, chociaż tyle. <laughs> Także zaoszczędziłem 76 funtów. Let's go. Lecę do Paris, muszę te płytki im przemyć. Jej przemyć. Nie? I zrobimy ostateczne zdjęcia, jak to wszystko wyszło. Dojechałem, słuchajcie, cisza, spokój, radio, nie ma ludzi, nie ma. Płytki trzeba przeczyścić. Te są praktycznie prawie czyste. Będę musiał je tylko ładnie umyć. Poustawiać rzeczy, napompować jacuzzi. Postawię je sobie od razu w tym miejscu. Cacy, słuchajcie, także biorę się za mycie i robię ostateczne zdjęcia po układaniu tych wszystkich mebelków. Let's go. Słuchajcie, jest progres. Już kończę mycie. Kończę mycie, to jest tam strony, za chwilę tylko spłukam, żeby było tak, wiecie, naprawdę pięknie. Umyłem te wszystkie slipersy tutaj dookoła tak samo, żeby naprawdę było czyściutko. Powynosiłem te graty, które są niepotrzebne. Zaraz poustawiam i final. Final picture.
Słuchajcie, trzeba się pochwalić tym czymś. Także ja wam wszystko pokażę. Dobra, może tak położę to tutaj, a może nie. Położę to tutaj. Także jestem ready to go i słuchajcie, jest cudownie. Pani się tu po mi popłakała. <laughs> Naprawdę, uwierzcie mi. Także zobaczcie, co tu się wydarzyło. Mamy płytki tutaj, mamy mały kominek na końcu, siedzisko, stolik. Mamy... Słuchajcie, musiałem wrócić do wana, oczywiście, bo bateria nie wytrzymała tej presji. <laughs> Masakra. Także ja was wprowadzę na ogródek jeszcze raz i pokażę wam, jak wygląda ogródek na dzień dzisiejszy, bo to już jest koniec przygody z ogrodem. Ja jeszcze tylko wpadnę, tutaj zamontuję, jest jakiś zamek z tyłu na bramce. Ale tak to wygląda, słuchajcie, na dzień dzisiejszy. Naprawdę kupę pracy nas to wszystkich kosztowało, projektowania tego ogródka, jakkolwiek może się komuś podobać czy nie, naprawdę jest tu sporo pracy i projektowania, aby ten ogródek wyglądał większy, ładniejszy, schludniejszy, żeby wszystko grało razem, tworzyło jakąś jedną całość. Naprawdę kawał roboty, słuchajcie. Także ja tu tylko zamknę bramkę z tyłu, żeby sąsiedzi nas tutaj... Także słuchajcie, mamy chodniczek dookoła, mamy grilla tutaj na środku, dwie płytki. Także wszystko poszło w takim kształcie, jak widzicie, po to, żeby to zwiększyć jakby wielkość tego ogrodu automatycznie tym kształtem tych slipersów. Tutaj będzie miała suszarkę, więc ona się będzie wysypała w prawą stronę. Tam ma siedzisko, jak widzicie, z kominkiem, także będzie mogła sobie usiąść na końcu ogrodu, odpocząć, poczytać, skorzystać ze słońca, bo tutaj jest zawsze najwięcej słońca. Ogólnie wiadomo, że dzisiaj trochę słabo, ale jeżeli chodzi o ogródek, to tutaj jest zawsze najwięcej słońca i jest cały dzień. Najciemniej jest tam przy tamtej ścianie. Także grill w środku. Ona później sobie będzie tworzyła jeszcze jakieś dekoracje, sztuczne kwiaty czy coś. Tutaj mamy następne miejsce do siedzenia i odpoczynku, do relaksu. Specjalny karpet, który idzie na zewnątrz, na płytki. Płytki położone bardzo równo, naprawdę, słuchajcie, kawał dobrej roboty tutaj zrobiliśmy. Ma duże siedzenie tam, dwa tutaj krzesła, jacuzzi jeszcze zmontowałem. <clears throat> Napełniam ją właśnie wodą. Także wszystko jest podłączone. To potrwa jeszcze z kilka godzin, zanim się tak naprawdę napełni. Pokażę wam z innej perspektywy, jak to jeszcze wygląda. Także zobaczcie, czad. Naprawdę czad komando, słuchajcie. Kawał dobrej roboty, 3 tygodnie dłubania, wywożenia, przekładania, płot. Od samego płotu zaczęliśmy. Ja i tak wrzucę zdjęcia oczywiście na Instagram. Będziecie mieli porównanie, jak wyglądał ogródek przed, a jak wygląda teraz tak naprawdę. Słuchajcie, no nie wiem, mi się strasznie podoba, jak na mały ogródek zrobiliśmy tutaj naprawdę świetny, świetny, świetny projekt.
Wracam do moich boysów teraz i tam wam się pochwalę rezultatami dzisiejszego dnia. Ale zobaczcie, czwartek, naprawdę uwielbiam tą pracę, słuchajcie, uwielbiam tą pracę z tego względu, że przez takich klientów, których spotykam na swojej drodze, nie wszyscy są wspaniali, wiadomo, ale większość z nich naprawdę daje mi te poczucie radości z tego, że to robiłem ja, moi chłopacy i zrobiliśmy to tak, jak my chcemy i z taką jakością, jak my chcemy, że to jest takie, wiecie, wszystko dopięte. Także pomagaliśmy jej tutaj naprawdę osiągnąć maksimum w tych pieniążkach, które dostaliśmy i się udało, słuchajcie. A powiem wam, naprawdę nie był to jakiś super drogi projekt, nie? Także tyle z mojej strony. Ja zrobię zdjęcia i zmykam szybko, bo już jest trzecia. Let's go. Ej, słuchajcie, nie koniec opowieści, bo teraz czytałem maila w trakcie, jak dostałem przed chwilą maila od tego Briana, który rysował rysunki, czy na Waterloo tutaj, gdzie robimy tą dobudówkę, czy na ten projekt, z którego ja zrezygnowałem. Napisał mi takiego długiego maila ten Brian. Chciał się ze mną po prostu podzielić, jak zachowuje się ten klient w stosunku do niego teraz, że on zamierza, jakoś tam musi to wyglądać bardzo drastycznie, on nie kopiował mi maila chyba, nie czytałem tego jeszcze, nie kopiował mi maila, którego dostał od tego klienta, ale opisał mi po prostu tylko sytuację pokrótce, jak ten klient się zachowuje. Powiedział mi, że jeżeli dalej on będzie kontynuował w jakiś sposób się, nie wiem, odzywać do niego i traktować go w jakiś taki bardzo niegrzeczny sposób, który opisał, to po prostu pójdzie na taką, wiecie, drogę sądową, nie, z tym klientem. Wyobrażacie to sobie? Ja pierdzielę. Ja nie zacząłem projektu. Po prostu gdzieś takie dziwne ludzkie przeczucie kierowało mną, że no nie czułem się do końca dobrze. Stwierdziłem, że lepiej zrezygnować, niż się gdzieś tam wpierdzielić w jakieś zobowiązania z tym klientem. Nie podpisaliśmy żadnego kontraktu. Zrezygnowałem po prostu. On mi podziękował, zablokował mnie na koniec na Facebooka. Znaczy podziękował mi bardzo niegrzecznie też, był bardzo niegrzeczny w tych rozmowach. Ja starałem się nie używać jakiegoś wulgarnego języka, a on nad sobą nie potrafił panować. I zachowywał się w ten sam sposób, z tego wynika do tego pana, który robił mu te wszystkie rysunki i aplikacje. No tragedia. I opisał mi też sytuację, że pozostałych dwóch budowlańców, którzy też byli poproszeni o wycenę, po prostu odezwali się z powrotem do Briana o prośbę, żeby więcej nie polecał, nie wysyłał ich do klientów takich jak ten o wyceny, bo po prostu jest to ich zmarnowany czas.
To już na poziomie wyceny było, słuchajcie. Wow, nie. Muszę do niego zadzwonić, bo widzę, że zdenerwowany jest jakoś bardzo mocno tą sytuacją. Let's go. Słuchajcie, ja jeszcze dodam, bo jestem po rozmowie teraz z Brianem. Brian dostał maila, gdzie tamten gościu napisał, że to Brian powiedział mi, że mam nie robić tego projektu. <laughs> No ja pierdzielę, co za typ. I powiedział mu, że jak tak on tak załatwił, to on to ten opublikuje w social mediach, opisze sytuację o Brianie czy o mojej firmie. <laughs> Ale naprawdę afera, słuchajcie. Strasznie się wystraszyłem. Nie? <laughs> Co za typ, słuchajcie. Jeszcze do tego potrafi napisać maila do Briana, strasząc go, że go będzie opisywał, reputację mu zepsuje. No, to w ogóle jest jakieś pogięcie, nie? Brian, jeżeli nawet zrobił dla niego usługę i mógłby go ocenić, to Brian swoją usługę wykonał właściwie do końca, aplikacja przeszła, ma dokumenty i tak dalej. Także został zapłacony za kompletną usługę, więc gdzie miałby mieć problem, tak? Do Briana, więc jeżeli zacznie coś opisywać, to tym bardziej ja się zgłoszę do tego, żeby tego Briana oczyścić w jakimkolwiek tam firmie, która będzie publikowała tego feedbacka, czy Checkatrade, czy MyBuilder, czy cokolwiek. Tak samo w moim kierunku, jeżeli ja nie wykonałem dla niego <laughs> żadnej usługi, to on może, wiecie mi, naprawdę, za wysoko do mnie. Także nie życzę mu powodzenia. Bardzo przepraszam, ale no rozśmieszył mnie ten klient jeszcze bardziej, że ja rozmawiałem z Brianem i Brian mnie że Brian mi powiedział, że lepiej nie z nim nie zaczynam. No masakra. Masakra. Nie było takich słów. Nigdy nie było takich słów. Fakt, że kiedyś tam mówiłem, że rozmawiałem z Brianem wielokrotnie i tyle, ale nie, nic tam nie było, nie. Nie było takich słów, bo wiem, co nagrywałem się, nawet sprawdzałem, czy ja przypadkiem jakieś gafy nie strzeliłem. Nie. Nie ma takiej możliwości. Ja pierdzielę, co za typ, nie? Co za typ. Wracamy do boysów, jest za 24, słuchajcie, ja jeszcze mam wycenę, także będę musiał Karola ciągnąć na wycenę, mam garaż conversion, do zobaczenia. Szkoda gadać, naprawdę. Jak ja się cieszę, że ja nie zacząłem tego projektu. Dom wariatów. Szybciutki update, słuchajcie. Ścianka stoi, będzie można ją sobie zakrywać, ale nie teraz, w następnym tygodniu robimy otwarcie nam do korytarza już z tej toalety. I co? Membrana wjechała, elektryka częściowo już położona, także będzie jutro zrobione. U góry membrana zrobiona, słuchajcie, przykryta, batony dajemy i tak, i tak, nic nie oszczędzamy tutaj, nie kombinujemy po angielsku, tylko po polsku robimy tak jak trzeba. Także będzie cacy, czekamy na slejty, tą drabinę jeszcze chłopacy muszą zabrać, tam z tamtej strony robili obróbkę u sąsiada, także jest, cały fejs został przycięty do równego, wygląda to naprawdę coraz lepiej. Ja się z wami, słuchajcie, będę żegnał. Jadę na wycenę, zobaczymy się jutro. Piątek, piąteczek, piątunio. Trzymajcie się, cześć!